Do Roberta Pattinsona przez lata była przypięta łatka tego gościa od Zmierzchu. Masa memów i śmieszków przykryły fakt, że mamy do czynienia z jednym z najzdolniejszych aktorów swojego pokolenia. Przy okazji premiery filmu Mickey 17 przyjrzymy się pięciu rolom tego aktora, które pokazują jego wszechstronność. Ja jestem Popcornzilla, a wy jesteście na kanale Filmożercy. Jeżeli lubicie popkulturowe treści, to koniecznie zostawcie subskrypcję, a teraz zaczynamy. Na miejscu piątym Batman. Kiedy ogłoszono, że Robert Pattinson wcieli się w rolę Batmana, internet oszalał. Wielu nie dowierzało, że ten gość od Zmierzchu może udźwignąć rolę Mrocznego Rycerza. A jednak The Batman od Matta Reevesa pokazał nową, mroczną i surową wersję tej postaci. Pattinson stworzył Bruce'a Wayne'a, który jest bardziej detektywem niż superbohaterem, a w dodatku jest pełen gniewu oraz obsesji. A sama rola zamknęła usta wielu krytykom. Na miejscu czwartym Good Time. Pattinson jako drobny przestępca, który desperacko próbuje uratować brata po nieudanym napadzie. Brzmi dobrze? Good Time to jazda bez trzymanki, pełna napięcia, neonów oraz brudu. Pattinson daje tu jeden z najbardziej intensywnych występów w swojej karierze i udowadnia, że jest w stanie unieść film praktycznie na swoich barkach. Bracia Safdie stworzyli świetne kino, ale to Pattinson wyniósł je na wyższy poziom. Na miejscu trzecim Diabeł Wcielony. W tym psychologicznym thrillerze od Netflixa Pattinson stworzył rolę pastora, ale nie takiego, którego możecie kojarzyć z innych filmów. Jego postać to manipulant, oszust i prawdziwe uosobienie zła. Akcent perfekcyjny, charyzma przytłaczająca. Robert po raz kolejny udowadnia, że świetnie się czuje w nieoczywistych, mrocznych rolach. Na miejscu drugim Rover. Postapokaliptyczna Australia, bezprawie oraz brutalna rzeczywistość. Rover to jeden z tych filmów, które łatwo można przeoczyć, a naprawdę warto go zobaczyć. Pattinson gra tutaj upośledzonego chłopaka, który zostaje wplątany w brutalną podróż z bohaterem granym przez Guya Pearce'a. Minimalistyczne, surowe aktorstwo i zupełnie inne oblicze aktora, które naprawdę warto zobaczyć. A na miejscu pierwszym fenomenalny Lighthouse. Film Roberta Eggersa to czarno-biały psychodeliczny koszmar, w którym Pattinson oraz Willem Dafoe rywalizują o to, kto pierwszy oszaleje. Pattinson pokazuje tutaj swoją absolutną wszechstronność. Od cichych momentów po totalne szaleństwo. To rola, którą udowodnił, że jest gotów na najbardziej wymagające wyzwania aktorskie. I to by było na tyle. Jak widzicie, Robert Pattinson od dawna udowadnia, że jest kimś znacznie więcej niż Edwardem ze Zmierzchu. A jeżeli chcecie zobaczyć jego najnowszy popis aktorski, to koniecznie wybierzcie się do kina na Mickey 17. A jeżeli podobał Wam się ten materiał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. I dajcie znać w komentarzach, która z jego ról jest Waszą ulubioną. Do zobaczenia w kolejnym filmie.